W tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, to jest dziesiąta dzielnica Budapesztu, to jest Kőbánya. To jest bardzo ważne, ważne miejsce dla Polonii węgierskiej, bo właśnie tu, do Kőbánya, pod koniec wieku dziewiętnastego przybyło kilka tysięcy Polaków, głównie robotników, którzy szukali pracy tutaj na Węgrzech. I właśnie tutaj ci Polacy założyli pierwsze swoje środowisko polonijne i zostali tutaj do dziś.
Migracja z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku była głównie zarobkowa. Przybywali tutaj Polacy właściwie ze wszystkich trzech zaborów. W latach trzydziestych dwudziestego wieku dzięki zbiórce pieniędzy zbudowano Kościół Polski. Następnie powstał też Polski Dom Kultury. Kolejna duża fala migracji pojawiła się w czasie drugiej wojny światowej.
Ten kościół i ten dom kultury w czasie drugiej wojny światowej odegrał jeszcze bardziej ważną rolę w życiu Polaków, bo nie tylko tutejsi Polacy prowadzili tutaj <clears throat> działalność i tam tutaj w kościele ksiądz Vincent Danek prowadził mszę regularnie, ale tutaj przyjmowało, przyjmowano dużo uchodźców z Polski. I właśnie w Budapeszcie, w tym kościele był najważniejszym punktem dla Polaków, dla uchodźców w życiu, ich, w ich życiu religijnym. Właśnie na ścianie kościoła można znaleźć dużo tablic upomniających na te wydarzenia.
Polska symbolika oraz polscy święci, między innymi święty Jan Paweł drugi oraz święty Maksymilian Kolbe, są wyraziście prezentowani w tej świątyni. Innym ważnym miejscem dla Polaków w czasie wojny był Instytut Polski.
Instytut Polski, który, którego drzwi zostały Otworzony właśnie w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Budapeszcie. Też przeżył wojnę w Budapeszcie i cały czas działał na korzyść przybyszów, uchodźców i drukował książki, podręczniki, e, e, organizował różne e, wydarzenia kulturalne.
Obecnie siedziba Instytutu mieści się w centrum Budapesztu.
Właśnie chciałem Państwu pokazać, nad wejściem do tego miejsca, do naszej galerii Platan jest napis Lengyel, kultura. Lengyel to po, po, to po węgiersku Polacy, kultura, kultura, czyli polska kultura. I właśnie ten napis będziemy nie, niedługo odnawiać, chcemy z niego zrobić neon, będzie się jeszcze lepiej prezentował. Podczas drugiej wojny światowej odgrywał bardzo ciekawą rolę. stu tysięcy wojskowych i cywilnych uchodźców z Polski i oni tutaj, do, duża część z nich do końca drugiej wojny światowej przebywała w różnych obozach na terenie Węgier, ponieważ ambasada ze względów politycznych musiała się zamknąć. Instytut Polski odgrywał wtedy taką rolę właśnie placówki opiekującej się polskimi uchodźcami. Także to jest bardzo ciekawa historia. Po drugiej wojnie światowej od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku zaczął działać pod nazwą Czytelnia Polska, później Ośrodek Informacji i Kultury Polskiej, a po zmianach ustrojowych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku powrócił do starej nazwy oryginalnej Instytut Polski.
Szerzej o bieżącej działalności Instytutu powiemy w osobnym materiale.